Witam wszystkich wielbicieli piłki nożnej. Za chwilę powiem parę słów o butach Bomba firmy Nike. Świetnych szutrówkach dla wszystkich ceniących jakość w grze. Nike Bomba charakteryzują się asymetryczną cholewką z asymetrycznym sznurowaniem, które poprawia precyzję i dynamikę strzałów oraz podań. W przedniej części cholewka jest wzmocniona specjalnym panelem. U góry otwory wentylacyjne. Profilowany kołnierz cholewki zapewnia świetne dopasowanie. Stopa układa się bardzo naturalnie. Buty są wykonane z miękkiej skórki syntetycznej, dlatego zapewniają doskonałe czucie piłki. Zwrotność, przyczepność i stabilność podczas dynamicznych przyspieszeń i biegów po sztucznej trawie, zmrożonym i zniszczonym boisku zapewnia specjalna podeszwa z dużą liczbą wypustek, które dają świetną przyczepność właśnie na tych nawierzchniach. Nike Bomba dzięki swojej dynamice i świetnej przyczepności na sztucznej trawie oraz zniszczonym boisku dają niesamowity komfort i dużą wszechstronność w grze w każdych warunkach.